Event aż do lata. Sprawdź nowe letnie skrzynki oraz dwa razy lepszy drop. Nie możesz tego przegapić. Skorzystaj z lepszego dropu i promocji. Oferta ważna tylko do dwudziestego czerwca. Sprawdź na case drop kropka e u.
Witam. Uuu. Dziwne. Aha!
Diabeł zdonatował dwa dolary. Kiedy nocka?
Ktoś mi rozjebał ten. O, tu też. Mm. To co, trzeba zadzwonić na policję, widzowie. Chce się rozjebać? Rozjebanie się... Powiem tak, rozjebanie się na frajera to nie jest rozjebanie się.
Detektyw Szczur na tropie gangu porywaczy reflektorów dla Seicento. Czy rozwiąże sprawę? Czy policja znajdzie hejtera? Tego dowiemy się w następnym odcinku krośnieńskiego reality show.
Dzięki za dwa dolarki terawatt hour. <laughs> No. Szkoda, no. I co ci przeszkadzało, hejterze? Biedne Seicento, nic nikomu nie zrobiło. Nie, to nie jest Tomo, na pewno, jak coś. Ale to jakby dziwny zbieg okoliczności, może po prostu ktoś nie lubi Tomo i chciał, wiesz, go wrobić w tę akcję. Alarm nie zadziałał. No trzeba będzie parkować tam, gdzie jest kamerka i spacerować do domu. Tyle zdrowszy będę. Będę robił sobie cardio. <clears throat> Taki jest plus. Sprawdźcie, działają światła, działają, nawet nie wiem, czy widzisz, ale się świeci tutaj, widzisz? No to jest jeszcze druga szybka. Nie, jak na moje, to była osoba jakaś taka nie do końca panująca nad sobą, z tego względu, że raz pierdolnął i stwierdził, dobra, nie wystarczy, odwrócił się i, i pierdolnął z buta jeszcze raz. To jest moja dedukcja. I raczej to nie był hejter. Zakładam, nie, jestem prawie pewny, że to nie był hejter. Ja wiem, że czterdzieści złotych za takie lampy, ale to chodzi o to, żeby nie uszło płazem takie frajerskie zachowanie. Nie, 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 raczej to nie jest hejter.
Tomo zdonatował dwa dolary. Jak dasz mi dwie stówki, to się przyznam, że rozwaliłem ci reflektory.
<laughs> Dzięki Tomo za dwa dolarki. <clears throat> Nie, jestem prawie pewny. Czy ja obstawiałbym tego gościa? Nie no, chodzi o zasadę, no.
Kamelski zdonatował dwa dolary.
<laughs>
Ja widziałem, jak jakiś karzeł się kręcił obok twojej fury.
Serio?
Policja podkreślenie Kraków zdonatował dwa dolary.
Dzięki, Policja Kraków.
Jednak nie możemy przyjechać na pana zgłoszenie, bo mamy ważniejsze rzeczy do roboty, na przykład pałowanie protestujących albo wystawianie mandatów za picie piwa w parku. Proszę nie dzwonić z takimi głupotami i nie marnować naszego czasu. Nara.
Nara.
Teraz tylko czekać na walki z Ukraińcami na nocy w Ikei.
<laughs> Przepraszam. Zaraz na wsteczny będziemy jechać, jak takie problemy mamy. Nie ma sprawy. Zejdzie pan z drogi? Wie pan, że można na jednokierunkowej na wstecznym jechać?
Można jechać na wstecznym, tak?
Tak.
To się naucz, kurwa, kierowcy.
Nie, człowieku, poczekaj chwilę. Yy, wpisz sobie w internet, człowieku, jak już tak mówimy, bo wolałbym kulturalniej.
Młody, nie wkurwiaj się mnie, bo jedziesz, kurwa, ileś razy pod prąd, kurwa, i co?
No. Ale można iść. Co ty? Człowieku, ja mam kamerę, wszystko się nagrywa.
Masz kamerę i bardzo dobrze, że się nagrywa ta kamera, kurwa.
No. Co ty robisz, człowieku? Za...
Słuchaj, nie zaczynaj ze mną, kurwa.
Ale ja nie chcę z tobą zaczynać.
Nie zaczynaj ze mną. Cztery razy dzisiaj pojechałeś pod prąd.
Niemożliwe.
Niemożliwe, a możliwe.
Nie.
A możliwe. I nie wiem, czy wiesz, że na wstecznym też nie możesz cofać, kurwa, sto metrów.
Na jednokierunkowej mogę na wstecznym cofać. No zdecydowanie.
Możesz, a możesz nawracać?
No nie, no nawracać tutaj sobie po prostu przy, przy parkingu.
A co tutaj robiłeś? Ale co tutaj robiłeś?
No stałem, stałem.
Stałeś, nie wjechałeś, kurwa, już pod zakaz.
Nie, broń, broń Pana Boże.
A gdzie masz, a gdzie masz znak?
Jaki znak?
Tam na rogu. Za, zakaz wjazdu.
No. Dobrze, ale już tu byłem, rozumie pan?
Terawathour zdonatował dwa dolary.
Nie pierdol, że mi.
No.
Nie pierdol, że mi, bo wezmę ci tą kamerkę i oddam, kurwa, służbę.
Policja już jedzie.
Spoko, jakby może pan, bo, znaczy wziąć pan nie może kamerki, jak, zdecydowanie, ale...
No i zobaczysz. I zobaczysz, co będziesz miał.
<clears throat> Kurwa, jaki agresywny chłop. Pojedziemy naokoło, no. To z panem rozmawiałem, tak?
No nie ze mną akurat.
A, dobra, okej.
Ja, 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 ja do pana nic nie mam.
A ja wiem, ja też nic nie mam do nikogo, ja też nie wiem, co jakby e, tak bardzo przeszkadza dla pana. A tam stoi pan, tak? No to ja jadę jeszcze z nim pogadać. No. Pasy i światła już, już. Idę pogadać z panem.
Terawathour zdonatował dwa dolary.
Przepraszam pana za w sumie, za to, że...
Ale aktor będzie miał rozkminę, jak zobaczy seja w poprzek rozjebanego, a w nim szczura w uprzęży do wspinaczki wysokogórskiej, a
Za sytuację, ale... Może pan na chwilę? Bo trochę nerwo...
Powiem, jest pan
No.
dziwnym trafem w
młodym człowiekiem,
No.
bagażniku znajdą się resztki
nie ma pan racji.
No, znaczy,
połamanego reflektora S.
Ja panu, ja, by, ja byłem dwadzieścia pięć la, lat taksówkarzem.
ja wiem, jakby z jednej strony wiem, że pod... No ja wiem, no.
No.
piętnaście lat jeździłem na sprzęcie ciężkim i nie będzie mi pan wpajał bajery.
Dobra, okej, jakby ja zdaję sobie sprawę, jeśli chodzi o jazdę pod prąd, wprost, okej, ale jadąc wsteczem, no z tym się nie zgodzę akurat, jeśli chodzi o cofanie.
I o cofanie też pan, też pan przyjdzie
Dobra, no mniejsza o większość, mamy, mamy różne racje.
Drogi panie, niech pan sobie, niech pan sobie wpisze i ile pan może cofać na ulicy jednokierunkowej?
A wpisałem sobie.
Niech pan sobie...
Nie ma ograniczenia.
No jak? No przecież pan cofał i pan mi powiedział, że pan może sobie jechać.
No bo cofać mogę.
Ile?
No już...
Jak, jak daleko? Niech pan sobie wpisze.
Nie ma ograniczenia, jeśli chodzi o odległość.
No jak to nie?
No normalnie.
No, no.
Już panu powiem. Eee, no jakby sytuacja...
Przecież jak pan cofa na ulicy jednokierunkowej...
Dobra. Mniejsza o większość. Zbijmy żółwia.
Teraz mówię ja, teraz mówię ja.
No pan, niech pan mówi.
Jeśli pan jedzie na ulicy jednokierunkowej i cofa pan, to pan jedzie pod prąd, prawda? Bez względu na to, czy pan cofa, czy pan jedzie przodem.
Nie. Dobra. Dobra, to okej. Zgodnie z artykułem dwudziestym trzecim drugiej ustawy Prawo o ruchu drogowym zabrania się lub cofania pojazdem w tunelu, moście, b, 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 b. To, to nie to. Eee, przepisy nie zabraniają wprost cofania na drodze jednokierunkowej zgodnie z artykułem dwudziestym trzecim ustawy dwa ustawy.
No. Do pierwszej przecznicy, do pierwszego skrętu.
Nie.
Bo to jest niedopisane, drogi panie.
No, a to widzi pan, no.
No, no.
To mieliśmy różnicę poglądów, no może i tak.
Drogi panie, ja teraz dzwonię na drogówkę i dowie się pan prawdy.
Zresztą mniejsza, mniejsza o rację. No. Mniejsza, mniejsza o rację, bo to nie o to chodzi, po prostu sytuacja jest stresująca, bo po prostu ktoś mi zbił reflektor z przodu i z tyłu i chciałem po prostu podjechać na szybko pod dom, ale ja nie mówię do pana.
A to, drogi panie, drogi panie, to na pewno nie ja, bo ja jestem wrogiem czegoś takiego, robienia kapci, rozbicia, kurwa, lusterek, y, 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 reflektorów czy coś.
No ja zdaję sobie sprawę. No ja też wandalizmu, no. Mniejsza, nie, jakby ja nie chcę się kłócić o rację i tak dalej, po prostu mówię panu, że chciałem podjechać, no bo zadzwoniłem na drogówkę.
Ja wiem. Ile razy pan podjechał pod prąd? Ile pan podjechał pod prąd?
O, wie pan co, no,
Ile? Z ręką na sercu, ile razy?
no nie wiem, proszę pana, no.
Ale ja wiem, bo ja tutaj jestem. Piję sobie piwko.
No dobra, no. A wie pan, że piwka nie może pan tu pić?
Cztery. Wie pan, że nie może pan jechać pod prąd?
<laughs> No ale to tak samo, ale możemy rozmawiać tak samo w dwie strony, no.
Wie pan ile... Ale ja dostaję pięćdziesiąt złotych, a pan dostaje sto pięćdziesiąt.
Pan trochę nagina prawo. No to, ale ja nie będę dzwonił na policję, żeby panu przeszkadzać, bo mi to nie przeszkadza, że pan pije piwko.
Kolego, kolego, na zakręcie, na zakręcie, teraz mówię ja, na zakręcie, na zakręcie tutaj już jest znak.
A ja, a ja panu przeszkadzam, że tu przyjechałem. No niech pan mówi, no. No, no. No ja, no tam jest znak, no to momencik, bo lusterko mi pan przesunął.
Przepraszam.
Nic się nie dzieje. Eee, ale wydaje mi się, że to nie jest powód, żeby tak reagować, bo ja żadnej krzywdy nikomu nie zrobiłem, no.
Facet, ale bądź, bądź mądry, bądź mądry.
Ale wie pan, że muszę całe osiedle...
Ale to, tak, ja wiem, ale teraz, ale to nie są moje zarządzenia.
No. Ja wiem, no, a tak samo nie są moje zarządzenia, że tu pan piwa nie może pić, no.
I teraz, i teraz, wy, i teraz wyobraź sobie, człowieku młody, wyjeżdża chłopaczek rowerem.
No. No.
Patrzy się w prawo, nic nie jedzie, a z lewej strony tylko wali.
No. No ja wiem, no, no ale jakby dlatego nie, nie zapierdzielam sto na godzinę, no.
No to jak, to jak wiesz, jak wie...
Wystarczy, żebyś jechał dziesięć na godzinę i zabił chłopaczka, który wyjeżdża ci rowerem.
No, to musiałbym w niego...
Jesteś człowiekiem mądrym i, i młody.
No ja wiem, no. Pan też nie jest głupi, no.
Ja zrobiłem prawo jazdy w wieku siedemnastu lat.
Zgoda?
Mam wszystkie kurwa od A do D.
No. Ja pierdolę.
Jeździłem autobusami, jeździłem sprzętem ciężkim, jeździłem taksówką dwadzieścia pięć lat.
Ja nie. No.
Nie będziesz mnie uczył, ale ja ci mówię.
Ja nie uczę pana, no. No.
Bądź mądry.
Jest, staram się.
Bądź mądry. Lepiej zrobić jest kilometr i mieć spokój, niż w momencie, kiedy ktoś by ci wyjechał i idziesz siedzieć, stary, na dziesięć lat co najmniej.
No. Dobra.
Po co ci to?
Po nic. Yy, zgadzam się, nie powinien był tak robić. Żółwik, jesteśmy okej? No i git. Gra gitara. <clears throat> Jakby... Ta, ta racja mi, ta racja mi tutaj koło pizdy lata, za przeproszeniem. Ale mi pierdolno jeszcze w seja. Chuj z tym, no. Nie ma co się wykłócać o rację. Chłop stary jeszcze mu pikawa pierdolnie. Czasem trzeba być mądrzejszym, widzowie.
Patus schodzi do Anastazji.
Nie, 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 nie mów takich rzeczy, Jezus.
Jak nie szocik wejdzie.
Jezus, chodź na chwilę.
Co jest? Ja tu wkładam.
Ty odejdź na chwilę, dobra?
Dobra.
Dobra, daj.
Okej, chodź już.
Dobra.
Dobra, będę się trzymać.
A ty, ty coś widzisz przez to?
Wszystko.
Zamykasz się?
Dobra.
O kurwa, nie wierzę w to.
O, o! Startujemy.
Kurwa, nie wierzę w to, po prostu, co ja widzę. O.
Ej, nie, już nie mogę z cringe'u.
<laughs> A tak cię nie widać.
Proszę.
O kurwa. O, pojebany jest. Pojebany jest ten świat.
Ej, co można zrobić w namiocie na rynku?
Seks uprawiać.
Seks.
W domu jesteś w końcu, nie?
Co?
W swoim domu jesteś, to seks możesz uprawiać.
Ja muszę wilkowanie włączyć trochę. To się śmieje.
Jak tu duszno masz, no nie?
Strasznie, no. Weź uchyl trochę drzwi. Gdzie tu jest? Ała, nie dotykaj mnie, kobieto!
To jest nielegalne.
Jeżeli po czapce zamiast po siusiaku.
Nic nie jedzie? Dobra, git.
O, siema.
Siema.
Koronawirus?
Nie, nie, po prostu namiot rozkładam. Znasz jakieś miejsce na ten, na kemping gdzieś tu blisko?
Na kemping?
No.
Najlepiej tutaj, zapraszam.
Dobra, okej. Przepraszam, że się wjechałem w ciebie namiotem. <clears throat> Tu mogę?
Zasor, Zasor, jak myślisz, ile się zmieści na tej połaci? Ile tu się zmieści?
Zajmujesz się fotowoltaiką?
Tak, zajmuję się fotowoltaiką.
Co?
Bo mój chłopak właśnie ogląda twojego streama.
Dobra.
Dawid, kocham cię. Paramaxil jest ze mną, bawimy się na panieńskim.
Miłego.
Dzięki.
Bawcie się dobrze, pa. Kiwały się telefonem za stwarzanie niebezpieczeństwa. A za takie... A za takie branie?
Jezu. Kolega będzie sławny.
A że Kornelia tak najewana, że przewróciła kolegę? <clears throat>